Nie zdajemy sobie sprawy, że plujemy Bogu w twarz.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kolejny dzień i kolejne słowo, które ma nas kształtować i przemieniać. Więc pokłońmy się Panu Jezusowi, aby to słowo przyjąć całym sercem, by ono mogło wydać plon stokrotny, a nie sześćdziesięcio czy trzydziestokrotny. Idziemy do Jezusa. Jezu, witamy Cię. Dla nas, katolików, pierwszy piątek miesiąca to jest czas szczególnej łaski. Przychodzimy dzisiaj do Ciebie, by prosić o światło wobec naszej słabości i niemocy, wobec naszej grzeszności i uznania tego, że to właśnie my jako ludzie chorzy potrzebujemy lekarza, którym Ty sam jesteś. Daj nam, Panie, zobaczyć, jak mówi święty Jan Chryzostom, że zgrzeszyć to rzecz ludzka, ale upierać się w grzechu to już nie jest rzecz ludzka, ale zgoła diabelska. Pozwól nam odrzucić wszelki grzech, abyśmy mogli doświadczać Twojego uzdrowienia, Twojej mocy, nasz boski lekarzu. Gdy Jezus siedział za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i zasiadało wraz z Jezusem i jego uczniami. Widząc na to, faryzeusze mówili do jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? A on, usłyszawszy to, rzekł: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie wiem, czy zauważyliście, że problem z Jezusem mają faryzeusze i uczeni w piśmie. Ludzie, to jest ciekawe, którzy byli najbardziej pobożni, którzy najlepiej znali Słowo Boże. Ludzie, którzy przestrzegali masę zasad, przepisów. Mieli problem, dlatego że okazuje się, że Jezus wykraczał poza pewne standardy. Co kierowało Jezusem? My wiemy z perspektywy czasu miłość. To była jego naczelna zasada działania. To z tej zasady wynika właściwie wszystko. I ci sami faryzeusze, ci sami uczeni w piśmie zadają pytanie uczniom Jezusa. Oczywiście dla nas jest tutaj ukryte bardzo ważne przesłanie. To nie ty jako uczeń masz odpowiadać na pytanie, ponieważ Jezus słyszy to pytanie zadawane dzisiaj. Dlaczego?
I jeżeli ktoś faktycznie zadaje te pytanie uczciwie, to Jezus nie zmienił się. Odpowiada na to pytanie tak, jak odpowiadał dwa tysiące lat temu. Odpowiadał, jak odpowiada wobec tych, którzy zadają mu uczciwie pytanie. <laughs> Apostołowie w tej dzisiejszej Ewangelii milczą. Nie, nie ma mowy tam o tym, że oni stanęli w obronie Jezusa, powiedzieli: słuchajcie, odpowiemy wam, dlaczego nasz nauczyciel robi tak lub inaczej. Na jaki aspekt naszego życia duchowego chcę zwrócić uwagę w czasie dzisiejszego naszego spotkania ze Słowem? Jeżeli faktycznie przyprowadzasz tych, którzy mają dylematy i pytania, niezależnie od tego, z jakiej oni są grupy, do Jezusa, to chcę ci powiedzieć, że możesz być spokojny o to, że Jezus im odpowie, jeśli oni faktycznie zadają pytanie. Ty jako uczeń Jezusa, jeżeli rozpoznajesz siebie w tym gronie jako uczeń Jezusa, pozwól Jezusowi, żeby to On działał. W praktyce na czym to polega? Zobacz, że w naszym życiu my bardzo często sukces ewangelizacyjny, co nie jest dobrym słowem, bo moglibyśmy to ewentualnie nazwać owocami ewangelizacji, odkrywamy w jakimś na przykład przekonaniu kogoś do czegoś. Ale czy rzeczywiście głoszenie Jezusa to jest przekonywanie kogoś do samego Jezusa, czy sianie ziarna? Oczywiście, że to jest to drugie. I w tej dzisiejszej Ewangelii dotykamy tej tajemnicy, to znaczy, to znaczy, że uczniowie, siedząc cicho, dają możliwość na to, by Jezus zajął stanowisko. We współczesnym świecie naszym zadaniem jest pokazywać działanie Jezusa, pokazywać Jego piękno, pokazywać to, co On czyni, jak On szuka człowieka. Ponieważ kiedy to robimy, to tak naprawdę nie wchodzimy w buty Ducha Świętego, tylko doprowadzamy do tego, że Duch Święty może tego człowieka poprowadzić dalej. Naszym obowiązkiem nie jest przekonywać kogoś do Ewangelii. Naszym obowiązkiem jest pokazywać Jezusa. Kiedy ty głosisz Jezusa i mówisz, jak On działa, to Duch Święty mówi: moje dziecko zrozumiało, o co, o co chodzi. Apologetyka to jest zupełnie inna przestrzeń.
A Jezus, to jest ciekawe, że kiedy daje odpowiedzi, to daje takie odpowiedzi, które są w samo serce. Nie potrzebo-, nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Zobaczcie, dzisiaj wiele osób, które chodzi po tym Bożym świecie, nie potrzebuje Jezusa, ponieważ nie rozpoznaje swojej choroby. Nie rozpoznaje, więc no, trudno napełniać szklankę, która jest pełna. Mówić, słuchaj, ja cię napełnię, no ale co chcesz napełnić, skoro ktoś jest napełniony? Przynajmniej tak myśli. Więc jak chcesz napełnić szklankę, która jest napełniona duchem tego świata, nie zabierając wolnej woli, nie wlewając na siłę? Masz ogromne zadanie. W twoich oczach ma jaśnieć przesłanie Ewangelii. W twoim życiu ma być tak transparentny przykład tego, że jesteś uczniem Jezusa, żeby ci, którzy Jezusa nie znają, nie mieli wątpliwości. Naprawdę, żeby nie mieli wątpliwości, że warto z Nim budować relacje. Czy myślisz, że ja tych słów nie mówię do siebie? Ja ciągle modlę się o swoją przemianę. I to nie tak, że ja wiem, że to ode mnie zależy, ponieważ niektóre rzeczy kompletnie ode mnie nie zależą. Staram się, mocuję się, walczę o czas na modlitwie, o, o Eucharystię sprawowaną najpiękniej jak potrafię, o czytanie Słowa Bożego codziennie. Jako katolik o codzienną modlitwę różańcową. Ale nie ode mnie zależy, kiedy poszczególne rzeczy Bóg we mnie poprzemienia, chociaż bardzo się staram. Mogę się dzisiaj podpisać pod słowami świętego Pawła, że wiele razy wybieram zło, którego nie chcę, pomimo że pragnę dobra. Walczy we mnie stary i nowy człowiek. Nie zapomnę historii, którą czasem opowiadam na ślubach i będzie ona podsumowaniem tego dzisiejszego naszego nauczania i spotkania ze Słowem. Ta historia miała miejsce wiele, wiele lat temu w życiu Jarka i jego dziewczyny. Jarek był bardzo wysportowanym mężczyzną, po osiem godzin dziennie w ramach swoich treningów, które jako mistrz jednej z dyscyplin traktował bardzo poważnie, osiem godzin treningów na sali gimnastycznej.
I jego dopiero co zapoznana na spotkaniu modlitewnym dziewczyna, która okazała się dymiącym parowozem, ponieważ nieustannie okazało się, że paliła papierosy. Jarek upominał, prosił, namawiał. Tysiące sposobów, które wykorzystywał, jak się okazywały zbyt słabe, żeby przekonały jej serce do tego, by ona porzuciła zgubny nałóg. Ta historia została mi na całe lata, ponieważ pokazała mi piękno walki Boga o człowieka. Ale posłuchajcie, co się stało. Kiedy spotkali się na randce Jarek ze swoją dziewczyną, on nagle poczuł, że no, ona musiała palić. Więc już z tego, z tej bezradności, z tego bólu, którym widział, że nie może zrobić nic wobec tego, o co ją prosił, po prostu wyszedł do spokoju, do kuchni. Jego dziewczyna pobiegła za nim, patrząc, co się stało. Bo nie powiedziałem jednej rzeczy, którą bym przegapił. Gdy on zaczął jej mówić, że znowu paliła i tak dalej, ona demonstracyjnie wyjęła papierosy, wiecie, zapaliła <laughs> papierosa. Jakby pokazując, kto tu jest górą. Jarek, wysportowany mężczyzna, twardy facet, wyszedł do kuchni i jego dziewczyna zastała go, gdy chował ręc, w rękach twarz i płakał. I powiedziała o tym Iwonka, że to był ostatni papieros w jej życiu, kiedy zobaczyła łzy spływające przez zasłonięte dłonie po policzkach Jarka. Zobaczyła miłość. Zobaczyła miłość. I powiedziała, że w tamtym momencie, słyszałem to osobiście w czasie jej świadectwa, w tamtym momencie zdała sobie sprawę, jak Bóg jest bezradny wobec tego, że chce dawać nam miłość. My siedzimy na Jego kolanach, On chce nas tulić, a my zamiast przyjąć to przytulenie, jak mówi Ozeasz, do Jego policzka, plujemy Mu w twarz przez grzech. To jest dopiero dramat miłości odrzuconej, która nie rezygnuje pomimo tego, jacy jesteśmy. To wcale nie jest usprawiedliwienie do grzechu. Tylko ta miłość, kiedy człowiek zaczyna w nią wchodzić, zaczyna budzić do tego, że ja chcę kolejny raz powstać ze względu na tę miłość, nie ze względu na nakazy, zakazy, na jakieś nie wiem co. Ze względu na to, że On tak kocha, Że czeka na moją przemianę, na moje nawrócenie, na moje porzucenie grzechu. Stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy. Moglibyśmy sobie zadać dzisiaj pytanie, w czym my, jak Iwonka to porównała, plujemy naszemu Abba, tatusiowi, Bogu, który kocha, w twarz. Co jest tym naszym wyrażeniem niewdzięczności wobec miłości? Bo ona nazwała to bardzo jasno. To te papierosy powodowały, że zeskakiwała z kolan kochającego ojca. Na rozpoznawanie tego, co powoduje tę destrukcję w naszym życiu, co powoduje to, że często nie rozpoznajemy się jako ci, którzy lekarza potrzebują. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.